Ochroniarze, proszę, zapraszam. Robimy face to face'a.
Zostaw, zostaw, zostaw! Ochrona, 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 ochrona!
Ej, ej!
Ochrona! Ochrona, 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 puśćcie go. Puśćcie go, puśćcie go, nie może tak być. No i ty, ochrona, weź, uspokój się, ochrona. Puść go, puść go, puść go, puść go. Nie może tak być, mordo, że jeden wyż schodzi.
Here we go again.
Puśćcie, puśćcie, puśćcie trochę.
No, panowie, nie chcą czekać.
Ja bym spróbował jeszcze drugie starcie.
Moi drodzy, spróbujemy podjąć próbę face to face'a.
Chcecie face to face publiczność?
Chcecie? Dobrze. Alanik Załęcki. Podejście drugie, zapraszam panów. Pełne skupienie. Dobra, nic z tego nie będzie.
Dobra. Panowie, do trzech razy sztuka, sprawdźmy jeszcze raz.
No tutaj już się nic nie wydarzy.
Alan, mordo, sprawdźmy jeszcze raz, dawaj.
Malik, błagam!
Denis,
Dobrze, posłuchajcie, zrobimy tak. Kochani, publiczność jest najważniejsza. Zrobimy tak. Podejmiemy ostatnią trzecią próbę i panowie, potraktujcie to honorowo.
trzecia próba. Zróbcie hałas.
Potraktujcie to honorowo. Jutro widzimy się w klatce. Ostatnia próba. Panowie, honorowo. Ręce przy sobie, chodźcie. Honorowo. Chcecie ich zobaczyć face to face? Panowie, ręce przy sobie. Denis, tak? Okażcie swój charakter wojownika. Chyba już nie wróci. Dobrze, czyli chyba jednak nie będzie tego face to face'a. Czekamy jeszcze sekundkę, czy? Dobrze. Panie i panowie, Denis Załęcki, Alan Kwieciński już jutro w klatce. Ogarniajcie pay-per-view, nie możecie tego przegapić. Wielkie brawa!
Słuchajcie, mordy. Ała. Ja teraz po naradzie z paroma osobami tutaj po prostu doszliśmy do wniosku.